Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Fortnite'a. Sprawdzamy, czy coś się zmieniło na mapie. Powykonujemy jakieś zadania. Spróbujemy trochę zdobyć fałdolców. Kurde, <laughs> banana urzuciłem. <laughs> Także myślę. Cóż za wymiana ognia. <laughs> Zobaczmy, jakie są zadania, ale tutaj nie widzę nic ciekawego. Po prostu będę chyba użyj D-wyrzutni. Co to jest D-wyrzutnia? Ajajaj. Tydzień Skywalkera. O, a to też można sobie przeszukać. To jest dodatkowe są punkty. Chyba te bronie trzeba zebrać. Przeszukaj skrzynię. No to przeszukałem. No chyba, że o inną skrzynię tutaj chodzi, ale to była jedyna skrzynia. Trzeba dziesięć skrzyń. Zlecenie trzeba wykonać, także weźmiemy sobie zlecenie dodatkowe od szturmowca. No i tutaj zadać obrażenia za pomocą broni z Gwiezdnych Wojen. Kurde, ale biją mocno. Ale zadanie wykonane jedno. I nawet drugie się udało wykonać. I zginąć przy okazji. Kurde no. Spróbujemy pokonać Darth Vadera. Będziemy musieli pokonać tego Darth Vadera. Co nie będzie łatwe, tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze kolegę do zabawy.
Dobra, trzeba było się go pozbyć. No, chyba Darth Vader mnie pozbędzie się zaraz. Chyba że jakoś to uda mi się przeżyć. A jaja, <laughs> przyciągnął mnie tutaj. <laughs> Oj, dobra. Myślę, że na tym <laughs> zakończymy. Tylko dziesięć. Bo mam bardzo słabo. Ale też nie poszła rozgrywka. Jeszcze jedną nagrodę trzeba odblokować, może oszczędnie. Odbierzemy sobie to. I tutaj dodatkowe fałdolce uda się odblokować. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.